Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Ja się nazywam FIJX, to jest zupełnie inny materiał, ponieważ dzisiaj miałem zamiar pograć sobie w Minecrafta i generalnie moim oczom ukazała się nowa wersja Minecrafta, która nazywa się, uwaga, uwaga, 20W14 Infinity, coś tego typu, więc dzisiaj sobie w nią całą ogarniemy. Jest to wersja Minecrafta Prima Aprilisowa, to jest bardzo dziwne, ponieważ Minecraft w zasadzie nie kojarzy się z tym, żeby robić takie coś na swoich rzeczach. Jak widzicie, już tutaj sobie tapetę ustawiłem, jakoś wszystko fajnie klimatycznie. A teraz będziemy właśnie grać w tę wersję Minecrafta. Oczywiście mam z launchera Minecrafta, ale wystarczy klasyczny Minecraft i najnowsza wersja tego Minecrafta. Jeszcze dziękuję za 146 subskrypcji na kanale. Jest taki to bardziej luźny odcinek, będziemy sobie trochę ogarniać. Mam nadzieję, że ten odcinek potrwa z pół godziny około. A my lecimy odpalać Minecrafta. Jakby co, Minecrafta mam po angielsku i jakby gdzieś coś włączało słabiej, to przepraszam za OBS-a. Ale my lecimy do odcinka. Jeszcze raz zostaw łapeczkę w górę i suba, jak się odcinek Ci spodoba, a jutro prawdopodobnie będzie zupełnie inny i fajniejszy materiał, troszeczkę nie gamingowy, ale zobaczycie sami. Okej, więc ja tu mam generalnie Minecrafta, jeszcze sobie go włączamy i jak widzicie, czekajcie chwilę, bo mi się generalnie SK Launcher włącza. Czekamy chwilę. Okej, i tu generalnie mamy, jak widzicie, graj 22.14 Infinity, to jest kolejna najnowsza wersja Minecrafta. Czekajcie, zobaczymy sobie generalnie edytuj profil i czy to będzie najnowsza wersja Minecrafta. Tak, to jest najnowszy snapshot, jak widzicie. To jest najnowszy snapshot, więc sobie dzisiaj w niego pogram. Jest to prawdopodobnie mapka Prima Aprilisowa, znaczy wersja Minecrafta Prima Aprilisowa. Ja sobie trochę w to pograłem sobie dziś z 5 minutek nawet, nie? A ja wam dzisiaj wszystko pokażę, więc lecimy. Okej, klikamy graj i przygotowywanie, pobieranie i czekamy chwilkę, aż nam się to wszystko fajnie włączy. Okej. Czekamy chwilę i zaraz włączamy generalnie pełny ekran. Czemu tak oznaczałem tak troszeczkę chaotycznie? Z tego względu, że po prostu chciałem wszystko pokazać, oczywiście, że to nie jest żaden fake, że to nie jest żadna mapka, żadna, albo nie żadna modyfikacja. To właśnie teraz do po prostu północy jest taka wersja Minecrafta. Prawdopodobnie jutro będzie to zmienione, mam nadzieję. Ale po prostu zobaczymy. I kolejną ciekawostką, która prawdopodobnie jest, to już wam zaraz pokażę, tylko teraz weźmy sobie Minecrafta na cały ekran, włączmy. Jak on będzie mi lagował na nagraniu, to przepraszam. Okej, jak kochani widzicie, Minecraft mi się zupełnie inaczej włącza. Nie ma takiego napisu Mojang, tylko jest generalnie logo Mojangu i jest generalnie na dole jest po prostu ten pasek ładowania. Teraz w tych nowszych częściach Minecrafta jest zupełnie inaczej. Okej, więc czekamy chwileczkę jeszcze. Przepraszam za wszystkie niedogodności w porównaniu, no chodzi mi tu po prostu o bugi czy coś. Przepraszam też, że jakość mówienia jest słaba, ale okej. Okej, jak widzicie, nic nie wydaje się takie inne. Nic nie wydaje się takie inne. Takie, wiecie. Ja sobie specjalnie muzykę włączyłem, dlatego że generalnie nie chciałem po prostu Żebyście słyszeli taki jakby przegłos. Muszę sobie Audacity po prostu pobrać, ale okej. Jak widzicie, klikam w single player i tu mam generalnie mój nowy świat, bo na nim grałem, ale jak, bo to jest na tę wersję, ale na wersji innych wersjach nie ma światów, naprawdę, jak weszłem do Minecrafta, to nie było w ogóle światów, wszystkie światy były wykasowane. Okej, więc sobie, kochani, weźmy nowy świat, stwórzmy i weźmy sobie na początku, chodźmy na Creative'a. Sobie najpierw na Creative'a i weźmy sobie, napiszmy lubię kucyki, lubię kucyki, no co tam, naprawdę bardzo fajna, kreatywna nazwa. I lecimy, stwórz nowy świat. Czekamy chwilę i zobaczymy, jak ta wersja Minecrafta wygląda. Jestem naprawdę podekscytowany tym wszystkim. Mam nadzieję, że to wszystko będzie pięknie wyglądało. Okej, trochę troszeczkę się inaczej włącza, jak widzicie. Wiem, że było chyba w 2014, chyba 6 lat temu było takie coś, że była taka jakaś skrzynka i tam trzeba było coś kupywać, taki był prank ze strony twórców Minecrafta z Mojangu właśnie. Ale właśnie nie wiem, jak to będzie dziś w tym roku. Mam nadzieję, że twórcy się bardziej postarali. Znaczy, może bardziej postarali, bo rok temu chyba z tego co wiem, że nie było czegoś takiego, było coś zupełnie innego. Ale oczywiście, że po prostu zobaczymy, co tutaj jest nowego. Okej. Okej, mam nadzieję, że mi Minecraft nie będzie lagował. Ja to sobie, kochani, oczywiście weźmy Options, Video Settings i dajmy sobie chunków, dajmy sobie, nie wiem, z 10 chunków, żeby tutaj generalnie nic takiego nie ten. Mam nadzieję, że mi Minecraft nie będzie lagował, ponieważ nie zostawiałem OBS-a pod nagrywanie gier, ale widzicie, na razie nic się nie zmieniło. Zobaczmy, może coś się zmieniło tutaj. Nic się nie zmieniło w świecie. Okej. Teraz weźmy sobie, zobaczmy generalnie, czy coś się zmieniło pod względem tego, jak będziemy chcieli mieć jakieś bloki. Weźmy sobie tu, chodźmy na jakąś polanę w ogóle. Zaraz, albo nie. Okej. Czekajcie. Spoko. To generalnie tutaj nic takiego praktycznie nie mam. Klasyczny świat Minecrafta, taki niby klasyczny, a jak klikniemy w E, jak widzicie, jest wszystko chaotycznie poustawiane, bullet blocks są, kochani, zupełnie inaczej poustawiane. W ogóle chaotycznie, nie da się jakby tego po prostu wziąć, po prostu. <laughs> No i tutaj na początku są schodki, oczywiście wiemy, że na początku był kamień, więc jest naprawdę zupełnie inne niż zwykle. Czy to jest jakiś nowy blok? Nie wiem, czy ten blok był? Czekajcie, nie wiem, czy ten blok był? Jak był, to fajnie, a jak nie był, to ciekawe, bo ja się nie rozglądam na tych nowych blokach. Ale okej. Jak widzicie, to jest naprawdę zupełnie pomieszana rzecz, pomieszana sprawa. Też z czego co pamiętam, że doszły jakieś nowe bloki, a jakie to ja nie wiem sam, ale zobaczymy. Okej, kochani, jak widzicie, tutaj nie ma na razie nic takiego podejrzanego. Jest oczywiście to, że po prostu zmieniły całe po prostu, jest wszystko pomieszane, że to jest taka wielka makabra dosłownie. Czy to jest uschnięta róża była? Nie wiem, nie pamiętam, nie przypominam sobie, żeby uschnięta róża była, jak była, to przepraszam.
Coś mi popchało, Ej, coś mi popchało, ty. Czy coś, czy jest jakiś mob tajemniczy, nie wiem, zobaczmy, ale się, oczywiście zobaczymy. Szukamy czegoś fajnego, żeby na przykład wam pokazać ogólnie, o co tutaj w tym wbiega. Binchłajch, co to jest? Co to jest? Nie wiem, co to jest, nie wiem, co to jest. Z angielskiego nie jestem dobry. Coś tam stało. Na nagraniu będzie, zobaczę, jak nie, nic nie było, to przynajmniej po prostu mam jakieś zwidy. O nie, to jest generalnie pszczółka. Okej, więc tutaj generalnie na razie nic nie ma. A weźmy sobie, pójdźmy, a co się stanie, jak na przykład rozwalę, nie wiem, rozwalę na przykład plus B, no to jest ul standardowo. Okej, więc tutaj na razie nic nie ma takiego podejrzanego. Weźmy sobie w redstone, weźmy. Aha, i w redstone też jest wszystko pomieszane, jak widzicie. Jest naprawdę to istna makabra. W dojeżdżaniu też jest pomieszane, z tego mało, więc się łatwo da po prostu wszystko ogarnąć. A weźmy sobie w wyszukiwanie. Wow, i to jest naprawdę bardzo śmieszne, ponieważ jak widzicie, no, wow, co to jest? Box on Infinite Building Block. Co to jest? Czy to... Czy zmienili biblioteczkę? Czekajcie, nie wiem jak to, nie wiem, jak się nazywa ta biblioteczka, nie? Ale czy zmienili wygląd biblioteczki? Ty, jak tak, to jest kozacki. Bez kitu. Tutaj się w ogóle coś pali, nie wiem, nie wnikam. Przepraszam za wszelkie niedogodności, jakimiś są lagi. Ale patrzcie, tu jest żółty, ty, E. O, okej, ty. Czy to są koordynaty mapy? Czekajcie. To są, tak, to są chyba koordynaty. To są koordynaty mapy, ty, chyba. Czekajcie. Czy to są koordynaty mapy? Czekajcie, żeby was nie skłamać. 18. Nie, nie wiem, czy to są koordynaty mapy. Ale powiem wam szczerze, nie, to chyba nie są koordynaty mapy, ale naprawdę to są bardzo fajne bloki, to jakieś takie śmieszne, w ogóle kolory mają różne. Ile może być takich kolorów? Bez kitu, ile może takich kolorów? Dobra, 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 dobra. Nie będziemy się na tym rozwodzić, powiem wam szczerze. Chodźmy sobie tutaj, a tutaj jest coś nowego. Nie, no tutaj chyba wszystko jest normalne. Tu jest wszystko powinno być normalne, tak przynajmniej uważam. Okej, foodstuffs, czyli jedzenie. Nie myślałem, że to jest miód, to nie. Okej, może jakiś tools. Tu też jest wszystko pomieszane, jak widzicie. Tutaj też są w ogóle pomieszane. Ej, to jest spoko.
Okej, tutaj raczej nic. To był Phantom, coś tam nie wiem, ale wiem, że z Phantoma to było, z tego moba. Okej, więc jak tu widzicie, na razie nic takiego podejrzanego nie ma. Idziemy na survival. Może na survivalu coś jest nowego, nie wiem, zobaczymy. Poczekajmy chwilę. I jeszcze raz single player, stwórzmy nowy świat na survivalu i teraz napiszmy na przykład mopsy są fajne. No bo są fajne mopsy, nie? Okej, lecimy i kreatujemy, stworzymy nowy świat i już właśnie pokażę wam, znaczy zobaczymy sami, jak wygląda na survivalu. Mam nadzieję, że survival się zmienił. Mam nadzieję. Proszę, bardzo proszę. Ale okej, zobaczymy. Mam nadzieję, że światy tamte, które miałem, to mi się nie usuną, bo jak mi się usunęło, to będę trochę zły. Ponieważ mam bardzo fajny świat survival, który chciałem kiedyś w odcinku pokazać, ale to jeszcze muszę oglądać OBS ogólnie. Ale okej, wszystko się ładuje fajnie, ładuje się jeszcze, jeszcze fajnie, fajnie. Okej, czekamy chwilkę, czekamy chwilkę. Mam nadzieję, że taki materiał wam się spodoba. To taki bardzo luźny materiał, strasznie luźny, więc po prostu traktujcie go jako taką bardziej rozrywkę. Oczywiście Prima Aprilisowy dzień, normalnie. Czy coś tutaj się zmieniło? Czy coś się zmieniło generalnie? Czy coś się zmieniło? Chyba raczej się nic nie zmieniło, ale żebyśmy nie nabrali jakichś wątpliwości, coś tam, tam jest bardzo dziwnie piasek ułożony, czekajcie, chodźmy tam, zobaczmy, co tam się odwala. Może tam coś będzie. Nie wiem, serio, szczerze nie wiem, jak tam powiedzieć, ale naprawdę mi się wydaje, że na survival nie ma nic, nic się nie zmieniło raczej. Raczej, że się nic nie zmieniło. Mam taką przynajmniej nadzieję, że się nic nie zmieniło na survivalu. Okej, to lewituje. Są żółwie. Żółwie, ty, ale ładne. Czekajcie, tam, czekajcie, weźmy sobie w ogóle, zróbmy, to są żółwie, nie? To są żółwie, to są sema, to są trerefere, to są żółwie, okej. Ciekawe, czy skoczę. A skoczę, jaki jestem dobry. Weźmy sobie, zróbmy generalnie, przepalmy sobie żelazo, może przepalanie będzie nowe w piecyku, nie wiem, może coś się zmieniło z takich innych dźwięków. Bridge lock, Bridge lock. Tak to się nazywało? Nie, nie powinno się tak nazywać Bridge Lock. Nie wiem, sam nie wiem. Wiecie co, kochani, mam bardzo fajną rzecz, którą chciałem sobie zmienić język na polski. W ogóle teraz ja to zrobię, teraz to zrobię. Zmienię język na polski. Czekajcie, polski, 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 ponieważ chciałbym, żebyście też wy o wiele lepiej mieli to wszystko. Okej, polski język, down. O czym? O, teraz się normalnie ładuje, ale okej. Czekajmy, czekajmy, popatrzymy, pożyjemy. Gotowe, powrót do gry. Brzozowy pień, okej, nie ma nic nowego. Nie ma nic nowego, ale.
Ale po prostu, no, ja w to nie wierzę, że tutaj coś, że tylko takie coś zrobili. A jak tak, to będzie klasyczny gameplay z Minecrafta. Ale okej, standardowo szybko pyk, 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 pyk. Po co zrobiłem przycisk, nie wiem po co, pyk, pyk, okej, teraz szybko pod, bo tam był generalnie ten, tam były, ten, no, widziałem węgiel po lewej, tak, tam był węgiel, dobra, dobrze widziałem, widziałem dobrze. Okej, i zobaczymy, czy generalnie przepalanie, czy coś zmienili w ogóle, czy tylko pomieszali jednak, czy tylko pomieszali po prostu, jak to się nazywa, czy tylko pomieszali ekwipunek, jestem bardzo ciekawy. Okej, epoka kamienia. Spoko. Myślałem, że dodali tą skrzynkę, co kiedyś była w Minecrafcie, ale okej, czekajcie, weźmy sobie to generalnie po prostu przepalmy, już zaraz przepalimy, <laughs> wiecie, po prostu, no to po prostu, no żebyśmy, Boże, co ja już mi się język naprawdę molocze, monocze, nie wiem, jak to powiedzieć. Weźmy sobie tam, pójdziemy zaraz, dlatego, że musimy sobie przepalić na generalnie żelazo, bo tam było żelazo, tam było pięknie wszystko, fajnie było, naprawdę było bardzo spoko. Okej, no i co, no i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Generalnie, mam nadzieję, że nie laguje, jak w ogóle laguje Minecraft, to z góry przepraszam. Ale okej, jak widzicie, już jesteśmy napakowani, już my się nikogo nie boimy, okej. Czekajcie, tylko coś, albo dobra, teraz nie będę sprawdzał, teraz na to nie ma czasu. To są generalnie żółwiki, żółwów nie będziemy zabijać, pamiętajcie, nie możemy żółwiów zabijać. Okej, spoko. Okej, to są tylko dwa. Tylko dwa? Ludzie, serio? Nie, chciałem więcej, nie chciałem dwóch. Okej, dobra. Jak nie ma, to trudno. Trudno, trudno, takie życie. No i co, no w sumie tutaj generalnie... Zróbmy sobie... A, jaki ja jestem... A, jaki ze mnie łeb. A, bym zapomniał, że trzeba po prostu jeszcze... No, jakby to powiedzieć, no trzeba jeszcze trochę pozbierać, bo nie zrobimy piecyka naszego. Ale okej, okej. Jezu! Boże, teraz pewnie mi tak OBS zlaguje, jak będę nagrywał. Właśnie ja bardzo tu chcę robić jak najmniej ruchów, żeby mi ten nie lagował i o to chodzi po prostu. A jak takie coś spada, to wiecie, że jest o wiele więcej po prostu przetwarzania i w ogóle, dlatego też dodałem takie małe renderowanie. Ale dobra, spoko, może się przepalanie będzie inaczej odbywać, nie wiem, jak się będzie przepalanie inaczej odbywać, zobaczymy.
Mi się wydaje, że raczej nic nie zmienili w tym Minecrafcie, tylko zmienili taki układ tych wszystkich rzeczy. Jak tak to po prostu, no wiecie, jak tak to po prostu, no co, no taki krótki odcinek, wiecie co? Jest zawsze takie memy. Miał dwa diaksy, zrobił motykę. Dobra, mam żelazo, nie mam diamentów, jak miał diamenty, to bym może zrobił nawet motykę, ale okej, tu raczej nic takiego nie ma, takiego podejrzanego w cudzysłowie. Nie wiem, weźmy sobie jeszcze trochę się przejdźmy na lewo i prawo. Bardzo lubię robić, powiem wam szczerze, takie coś, to jest bardzo spoko, bardzo to lubię robić. Tak, obcinać z tych takich, nie wiem jak to się nazywa, oskurowywać ze skóry drzewo, z tego, jak to się nazywało? Boże, zapomniałem, to na końcu języka. Zaraz mi się przypomni, to wam powiem. To się nazywało, czekajcie, to się nazywało, <laughs> co to było? To nie był pieniek, to był, bo pień to jest całe. Zapomniałem, serio, zapomniałem. Akurat miałem to przed chwilą w głowie, ale to wyleciało z ust. Dobra, więc jak widzicie, generalnie nie ma nic takiego, nie ma nic takiego kreatywnego. Nie wiem, weźmy sobie, może pływa się inaczej, nie wiem, serio, nie wiem. A, już wiem, to się kora nazywa, to się z kory oskorowywuje. Te drzewka. Dobra, skaczemy. Wow, widzieliście to? To był skok stulecia. W ogóle, okej, myślałem, że jakoś inaczej wpadliśmy. Czekajcie. Weźmy się przede wszystkim ten, spoko. Nie, no tutaj raczej nic nie ma takiego innego, szczerze. No i co? No to był taki krótki materiał. Znaczy może nie, może jeszcze trochę będzie trwał, w sumie sam nie wiem, ale wiecie, co jest naprawdę śmieszne, to jest to, że na przykład kiedy zrobili twórcy Minecrafta, jest to naprawdę fajne. Lubię kucyki, jeszcze raz ten świat sobie sprawdzimy. A bardzo w ogóle śmieszne to jest z ich strony. Jak widzicie, zmienili naprawdę dużo. Bardzo dużo zmienili. Znaczy, zmienili tylko generalnie, jeśli mam być szczery, to tylko generalnie, no generalnie, cały czas mówię, popularne słówko to jest generalnie. Zmienili po prostu, no jak to się nazywa? Jasna, nasna, to się nazywa kolejność itemów, przedmiotów w ekwipunku, tak. Ciekawe, czy jak Enderperłą gdzieś palniemy, to po prostu coś się zmieni. A nie, nic się nie zmieni, nic się nie zmieni. Okej, więc no, to był taki krótki materiał. Pokazywać wam coś, pokazałem wam tutaj w tym materiale, co zmienili. Traktujcie go bardzo luźny, bo to jest taki bardzo luźny, taki strasznie luźny. Tak nagrałem go, bo generalnie miałem go nie nagrywać, bo nawet jakby go nie było tego wersji Minecrafta, to by dzisiaj nie było materiału. Ale okej, to był taki bardzo strasznie, strasznie, strasznie luźny. Ten, no tutaj generalnie nic takiego nie ma, takiego nic serio nie ma, takiego...
W cudzysłowie po prostu podejrzanego. Nie wiem, poszedłbym jeszcze wioski poszukał, ale chyba wioski nie znajdziemy. Nie wiem, w sumie, może wiecie co, poszukajmy sobie chwilę. Jak nie znajdę wioski, nie będę robił żadnego cięcia oczywiście. Poszukamy razem. Jeśli nie znajdę wioski, to przepraszam. Przepraszam, że nie było wioski, że nie znalazła się. Ale chyba tu nie będę szukał, bo tu jest las, a w lesie się wioski nie respi, będzie polana, to już tam nie będę szukał, bo będzie mi Minecraft bardzo lagował, a OBS pewnie to już mi tak laguje, że chyba tego odcinka nie wrzucę. Mam nadzieję, że go wrzucę, nie wiem. Jeśli się lagował, to pamiętajcie, to nie jest wina Minecrafta, to jest wina OBS-a, ale w następnym materiale, jak będę chciał nagrywać Minecrafta, już wszystko ogarnę. Ogarnę już wszystko. Obiecuję. Dobra, więc no chyba to by było na tyle w tym odcinku. Taki krótki materiał, w którym pokazywałem wam, co w 2020 roku po prostu zrobili twórcy Minecrafta na Prima Aprilis. Naprawdę fajnie z ich strony, bo mało twórców gier generalnie robi na przykład na święta Bożego Narodzenia to tak i na Wielkanoc, bo to wiecie, są takie święta dosyć takie bardzo typowe, ale chodzi mi o jakiś Prima Aprilis. Może na Śmigłusa Dyngusa coś Minecraft zrobi, nie wiem, w sumie wątpię, bo Śmigus Dyngus to jest bardziej polskie święto, nie jeżeli zagraniczne, no ale może kto wie. Więc co, no to dziękuję wam za materiał, że oglądaliście. Jeśli dotarło do tego momentu, to bardzo dziękuję. No i co? Widzimy się prawdopodobnie jutro albo pojutrze. Mam nadzieję, że go wrzucę przed 20 ten odcinek, bo wrzucę go później, to będzie makabra. I mam nadzieję, że mi świata nie skasowali twórcy, bo jak mi skasowali świat, to będę bardzo i to bardzo zły. Bo ja smutny, ale dobra. Co? Jeszcze raz dziękuję za 146 subskrypcji na kanale. Oczywiście chciałbym, nie zmuszam was, pamiętajcie, ja was nie zmuszam, ja was nie zmuszam, ale fajnie by było, jakby do końca tygodnia, bo ja tak głównie nie proszę o subskrypcję, znaczy o wbijanie subów, ale fajnie by było, jakby do końca tygodnia było na kanale 150 subskrypcji. Ja was naprawdę nie zmuszam, ale jak chcecie, to zostawcie. Ok, jeszcze raz dziękuję za materiał. Ja się nazywałem FIJX. Do zobaczenia jutro. No i cześć.